Siemaneczko, Liska z tej strony mister Adamo piętnaście i lecimy z kolejnym odcineczkiem z FIFA siedemnaście z Mafią Solec.
Cześć, witajcie.
Liga Mistrzów, runda rewanżowa, mecz Napoli-Real Madryt. No jak to będzie, jak to będzie, czy uda się Napoli odrobić tę dwubramkową stratę? U siebie dodajmy, tak? To nie, przepraszam.
Dokładnie, tak, bo Real grał u siebie chyba, tak?
Eee, nie, Real na wyjeździe.
Nie, w Napoli. Tak, u nas, bo to troszeczkę możemy was mylić, bo, bo my gramy w, tak jak FIFA nam tutaj podpowiada, dlatego też nie.
Tak, czyli teraz tak. Tak.
Ale tutaj już akcja ofensywna.
O, ale pizn!
Dobry strzał. No tutaj no kurwa, dobry mecz ostatnio mieli z Juventusem, szkoda, że, że nie wygrali, ale piękna była bramka. Piękna nam.
Yy, więc dodając oczywiście Real wygrał na wyjeździe, to musimy te-, też pamiętać, bo liczymy bramki na wyjeździe trzy do jednego z Napoli. No i, no i co no?
To jest najbardziej podobny wynik do Ligi Mistrzów, nie?
Teraz
Bo tak trzy jeden się skończył tak samo.
tak, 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 tak. Więc zobaczymy, co teraz będzie.
Także tutaj też mamy spoczko.
Aj, było blisko, szkoda.
Zobaczymy. Ja w ogóle ludzie przerobiłem tak Real, jak nikt by się nie spodziewał.
A co jest? Halo, halo.
Aha, coś jest, coś nie tak.
Spalony chyba.
Spalony?
O Boże, a no tak, bo on stamtąd biegł. To niezły spalony.
Aha. E, bo jak ludzie gram formacją cztery jeden dwa jeden dwa, gdzie Realem nigdy takiego czegoś nie widziałem, żeby ktoś grał.
Aha.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy się tak w ogóle tak zagrać. Bo nie mają pięciu, pięciu piłkarzy chyba nie pasuje mi na pozycję.
Nie wiem właśnie. To niezły Jose Callejon!
Brawo, ale...
To oczywiście mister Adamo ma pecha i nie trafia. No ale dobra, ale...
Ale widać, tu już, tu już widać ten wynik taki stratny i, i próbują gonić od samego początku. Zobacz, porównując mecz e, Arsenalu do, do Bayernu, ten co jak graliśmy, to naprawdę zapraszam was ludzie, ale no nieprzewidywalny mecz się zrobił tam.
No i tutaj Jose Reina na spokojnie do kolegi z drużyny. No chyba Marcelo chyba wybił.
E, czyżby chyba, chyba kudłaczami zawadził.
Tak. To niezły kudłacz. Kudłaty.
Czy naprawdę Real na razie ciśnie, ale to chyba do tej akcji tylko. Nie, no nie do tej, do następnej.
To niezły Real ciśnie, jak to chyba Napoli miało być.
Znaczy Napoli miałem powiedzieć.
O Boże! Dobrze, pięknie Alan.
Ojej, myślałem, że ty tam, tam pójdziesz tym zwodem źle, nie?
Dobrze. To niezły Hamzik.
Dobra, nasza, nabity ładnie.
Ach. Chociaż już, już, już wiesz, już chciał rzut karny, nieprawda, nie?
Nie, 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 co ty.
Już kombinował.
Bardziej chyba mi się wydawało, że tu chodziło o rzut rożny.
O. Milik. Brakuje Milika. To niezły Jose Callejon. To niezły.
Za lekko, za lekko, ale fajna akcja, fajna akcja rozpykana.
Ku, ku, Kunia Bali.
Ale ogólnie, to jest właśnie najlepsze w FIFA jest to, że ja nie potrafię grać dobrymi drużynami. Znaczy, wygrywam, bo wygrywam, ale nie sprawia mi to takiego, kurde, z takiej, jakby to powiedzieć, frajdy z tej gry.
To niezła frajda, bo on woli brązowymi.
Bo tak jak mówię, czy Barceloną, czy Barceloną, czy Realem, ja nigdy nie potrafiłem jakoś dobrze, świetnie grać.
Fuck.
Ale się rzuca skubany.
Po dobrze, dobrze to wyszło, bo...
A na przykład jakimiś tymi słabszymi, jak grałem, czy Napoli, czy coś, naprawdę świetnie mi się grało, mimo że przegrywałem.
Aha.
Ojej. Nie mogą wyjść spod pressingu po rzutach rożnych. Drugi raz.
O Boże, blisko. Co jest?
Rzut wolny. Bo mnie chyba sfaulowałaś.
Pier... No, bez przesady. Ja pierdykam.
Ale weź się nie przypierdalaj.
Weź, weź, to jest przekupiony mecz. Widać, że to Real. <laughs> Chociaż bardzo lubię Real, ale... Ale widać, że przekupiony.
Ty chyba...
O panie.
O Jezus.
Nie, znów ty, taki sam mecz się robi jak e, Arsenal e, ten.
Martwo. Teraz tak. Bo początek był mega.
Bo... Bo znów ciągnę, coś tam próbuję. Oj, dobre, dobre, dobre. Nareszcie!
No ale tu, tu, tutaj błąd, że nie wyszedł właśnie.
Jest bramka. Ileż można było czekać?
Brawo Mili. Brawo Mili.
Napoli. Napoli jest teraz yy, na wyjeździe, więc naprawdę może coś wykombinować.
Że przy tym pierwszym
W tym momencie jest trzy do dwóch dla Realu w dwumeczu.
tu, że nie wyszedł.
Ale bym miał pompę jakby, nie wiem jakim cudem mi się udało odrobić, ale to musiał...
No ale jednak. No teraz wystarczy cztery jeden, to byś musiał trzy jeden, nie?
Jo.
Żeby wyszedł remis. W ogóle co wtedy zrobimy, jak będzie remis, a nie zaznaczyliśmy meczu o wszystko, nie?
Ano jo. Rzut!
Jebany. Wolny.
Z linii. O Boże! Poprzeczka, nawet się nie mogłem wy wysłowić.
Jazda, jazda, jazda. Kurwa.
Szkoda.
Nie poszła kontra. To też szkoda.
Kurczę. Stój. Dobrze.
Ojej, ja już tutaj widziałem, jak Kryśka tu biegał, nie?
Koulibaly. No, kul Koulibaly. To niezły Koulibaly. Bardzo ładne rozegranie.
Ale tu chciał zgrać.
O Boże, zobacz jak przełożył, ty. Ale nie.
Aj, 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 fajnie to chciał zrobić, ale trudno, nie wyszło.
Tam ktoś leżał. Tak ktoś lezał.
Oj, chyba nie? Brawo za powrót.
No to fajne, fajne. O fuck.
Dobrze się pokazał.
Dobrze!
Ojej, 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 ojej.
Powiem ci szczerze, że tutaj naprawdę Koulibaly pokazuje klasę.
Nie wiem, kto tu wróci.
Oddaje piłkę koledze.
Dobrze, dobrze.
Dobra, spalony powinien być.
Nie.
Się rozumie, wspaniała
Ale miałem laga, ale... Słupek, ja pierdolę.
O Jezus.
Miałem laga, kurwa, w ostatniej sekundzie.
Ja obstawiam spalonego, nie?
Nie, tam nie był właśnie, ja wiedziałem o tym. Tylko nie wiem, czemu dostałem takiego laga. Wyszedł.
Ej, nie wyszedł!
Wyszedł.
Jak twój stary pięćdziesiąty drugi.
O, wyszedł, wtedy wyszedł, dlatego... <laughs> Dlatego wiem, że wyszedł.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Kurna. O czemu do tyłu, ty? Mądrusiu, ty, mądry, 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 wracaj.
Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Kurwa, co jest, ty? Czemu oni do przodu ciągle klikają? Jakiś klawisz mi się zablokował?
O Jezu, Ronaldo! <laughs> Kurwa, poniosło go chyba troszeczkę.
Jakie kleszcze, ty.
Może kleszcze jak kleszcze, co on chciał tam zrobić?
Poniósł go melanż.
O, ale pięknie, Marcelo.
Lippi.
Tipi? To niezłe tipi.
<laughs> Lippi, kurwa.
Pi, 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 pi.
Kurwa. Nie podaję tam, gdzie chcę. To jest najgorsze.
Pi, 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 pi. Ojej.
Ale, ale znów, pierwsza połowa znów wychodzą dobrze obrońcy. Bo się tylko to nie spierdzieliło.
No, z tego miejsca można strzelać.
Ja muszę strzelić, to mi się będzie inaczej grało.
Udanych podań.
O Boże, on się cofnął, szkoda.
O.
Myślałem, że on wyjdzie. Zjebał trochę. Mam akcję tutaj Napoli. Na spokojnie.
Odbij się, dobrze. O to chodziło.
O Boże, jak się porobiły się chłopaki.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim.
Nie dawaj, nie wierzę, Kryśka.
Dobrze. Niezła Kryśka na Matyśka.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Powiem szczerze, że tak ten mecz tak, tak, tak dziwnie, co nie? No tu już trochę jest różnica.
Dobra, chuj, Ramos to Ramos to Ramos, on tu zawsze bramę jaką napierdalał.
Sergio Ramos!
A.
Ależ wspaniale!
Ja pierdzielę, co za, co za głąb to zrobił.
I chyba mamy, nawet nie mamy rzutu. To widać Cristiano Ronaldo.
Nie wierzę, pewnie chciał bramkę z tego uderzyć.
On tam chciał przyjąć. Eee, Reina wyłaź.
Cristiano Ronaldo!
Dobrze!
Noż kurwa, co robią?
Koulibaly.
Karny!
Pierdolę twojego karnego.
<laughs> To niezłe pierdolę.
No kurwa, no, no gdzie był karny? No ja pierdolę.
No gościu, ale wjebał mu się później.
Nie wiem.
Chciałeś bronić to, ale kurwa się wydarł jak na wywiadówce ty.
Wypierdalaj. Weź łysy, spadaj do Brazzers.
To było brutalne wejście, za które zawodnik
O Boże, ten...
Ło, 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 ło panie, kurwa.
A, pierdolę, ja Kuli... To nie wierzę, bo Koulibaly miał wybić to, co nie? No dobra, chuj tam. No to już przegrałem. Przecież on to trafi. To nie jest zła brama.
Kryśka.
Co ty przy słupku to nawet Matyśka by nie <laughs> obronił, kurwa.
No to jest kurwa cieszynka. No tu już, już, już ta bramka, nie? Tu już, to już zmienia w ogóle całą postać rzeczy.
Tak, no bramka na wyjeździe, że tak powiem,
karnego, ale zawsze są nerwy. Mamy remis, ale czy
Napoli dała marzenia, ale ciężko teraz już jest w tym momencie jest cztery dwa.
Twój leży tam powiedział, że ja nie wstaję.
cztery dwa, no dwie bramki Napoli, no musiałoby tutaj Napoli porobić, więc na razie nic nie zmieniam, zobaczymy, próbujemy, próbujemy, no.
Ja bym chciał, żeby naprawdę Napoli pokazało kawał zajebistego, nawet jeśli przegrają.
Znaczy na razie no, pokazują fajny mecz, szkoda, że ten karny z dupy wyszedł. A w, w realnej grze, no nie wiem, zobaczymy, co oni tam pokażą.
Spójrzmy dośrodkowanie.
Dobrze.
To już czekał.
I teraz świetna interwencja bramkarza.
O Boże.
To ja to lubię takie.
Rejnę poniosło, ty. Ja wiem, że to jest kurwa Liga Mistrzów, że tyle milionów ludzi to ogląda.
Poniósł go melanż.
Milik.
Oj, dobra akcja będzie.
Blisko pole karne.
Szkoda, że się potknął.
Pepe Pandziobak tu dał radę. Kurwa, co jest? Twój leży.
Ja pierdolę, jak traf.
Jezus, kupili się moi, ty stali nad twoim, chcieli go kopać, nie wiem, co oni chcieli z nim robić.
<laughs> Nie wiem, kurwa.
Stało trzech i się patrzyło, co się dzieje.
Pochować go chyba chcą.
Hamsik, kontuzja.
Hamsik, a bo Hamsik zdechł, no tak.
Wyrwana ręka. To niezła ręka.
Biabini. Robi się niebezpiecznie.
I on teraz nie trafi, bo ma kontuzję, wiadomo.
Wpadnie, będą prowadzić.
To nie jest rzut rożny.
Mieli rzut rożny.
Uuu.
Szkoda.
No i tą główką go nie zaskoczyli.
Niezły nie zaskoczyli.
Ryzykownie, ale udanie.
Za mocno.
Dobrze, dobrze. O Boże, jakiego! Ty, no nie wierzę, założył mu kosę na nogę i, i fajnie, co nie? Gramy dalej, kurwa.
Druga kosa.
Pierdolę. Ustawiony mecz widzę w chuj tutaj. Jebany łysy trener. Kurwa.
Będzie miał okazję na
W Brazersach mu zapłacili.
Real Madryt wywalczył rzut rożny.
Chujek. Dobra, gramy do końca. Panowie, to niezłe, kurwa. To się... Jak co porobił? Real, za... Real jest za mądry na twoje rzuty rożne.
Piłka przeleciała nad polem karnym i wyszła na aut.
Co porobił kościół?
Hamzik.
No, spodziewałem się teraz tego.
Insigne.
Kurwa, ja bawię się tutaj z nim jak, jak chcę, kurwa.
Ale znakomicie rozgrywają. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich
Dobrze, dobrze.
Dobra, dwa wślizgi.
przy piłce.
Marcelo.
Boże, co tam się po, pomlachał po prostu, już prawie...
Rzut rożny. No, piłka praktycznie... No strzela!
Nice.
Kurwa, aż mi się już klawisze pojebały.
Strzał zawodnika z pola. Przed nami końcowe trzydzieści minut.
Nieźle zblokowałem tam.
O jest.
O Boże.
Piłkę popatrzmy.
Nacieszyłem się, że go nieźle zblokowałem.
Do wyprowadzenia.
O Boże, wszedł przed niego! Można, można. O, szkoda, że nie przed siebie, co nie?
Przejęli piłkę.
Bo ładna byłaby kontra.
Morata. Ładna seria podań, brawo. Niestety stracił piłkę.
Bożeż mój.
Oddaje strzał.
Wiesz o tym, Bolek, że nawet jakbyśmy zrobili mecz o wszystko, co nie?
Mhm.
To jakbyśmy mieli remis, to jak na przykład byśmy, bym miał trzy do jednego, to nic by to nie dało.
Wiem. Wiem. Wiem.
Więc niestety, no dobra, potem, no jeszcze z pięć minut porobimy jakieś zmiany może, co?
O Boże, gilotynę mu założył.
To niezły milik. Może jest wreszcie jakaś akcja. Kurwa, fajnie chciałem przełożyć cenuszkę.
Ją przejmie.
To nie za nas.
Ja pierdykam, jeszcze się odbiła. To pipa.
Przejęcie w środku pola. Oni mogą zaatakować.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Ja pierdykam, no oni tak dziwnie kopią.
Dobra wymiana podań.
Hysaj.
To niezły hysaj.
Nieładne podanie.
Świetnie się ustawił i przejął.
Ładne podanie, szkoda, że kurwa oczywiście tu żaden z nich nie był.
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
Aha, Kryśka, kurwa.
Dobra, spróbujemy jeszcze, panowie, ostatnią akcję.
Wyłącz go.
Zastanawia się, czy nie strzelać.
Ja pierdolę, nie do niego miał być. Specjalnie czekałem, żeby wyszedł sobie przed obrońców.
Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami.
To jest siedemdziesiąta minuta, to trzeba zmiany.
No zmiany, tam ty tata nie masz zmian. Ja! Dobra, chuj.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki.
Kurwa!
Morata.
O Jezus, wóz mi nie zadziałał.
Już blisko pola karnego.
No nieźle. Dobra, czas na zmiany, bo nie będziemy tak biegać do usranej śmierci.
Rodriguez. Podaje z powrotem.
Czy taki, widzę, taki, taki, taki równy ten mecz, powiem ci szczerze, ty.
No zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
No, aż do tej pory.
No i tu już, do tego momentu.
Ale to jest pewne, no to tak jak z Bayernem, tak i z Realem, bo pewne, że to jednak to, to są te grupy.
To jest... Kiedyś pęknie.
No, zobaczymy.
Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na wybitnie proste.
No to dobry moment, w którym wypuścił piłkę Kryśka.
Tak, ale widać, że on przechytrzył całkowicie bramkę.
No, no wiesz, no on to tam akurat umie przy, przymierzyć, więc nie ma co, czas na zmiany. Ale i tak się cieszę, że Milik porobił, że strzeliłem gola, a to rzadko się ostatnio u mnie zdarza. Hamsik dzisiaj coś nie dał rady, więc podziękujemy.
<laughs>
Może też bym podziękował Dżebiadiniemu. Na przykład taką też zmianę.
Pociąguj mu z osobna, no.
Mówisz?
Tak, tak.
I też bym podziękował Allanowi, chociaż on bardzo dobrze grał.
Nie ma za co.
Pozdrawiam.
Może być spokojny.
No to dwie bramki Ronaldo, no trochę porobił dzisiaj, tak?
Milik.
Patrz, kurwa, żeby Benzemy nie wziąć w ogóle do składu, to trzeba umieć.
Tak, to, to trzeba być...
Nie, ja mówię, nie lubię go.
Pole karne. To musi być wyrównanie.
No kurwa!
Gdzieś tam nogę włożył chyba.
Nie.
Aha, nie.
I obok bramki.
Wiem właśnie, widziałem, że tak coś.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki.
Po meczu.
Następnym razem będzie lepiej.
Znaczy po meczu to już było, jak strzeliłeś bramkę z rzutu karnego, to nie? O ja pierdykam.
Morata.
Ale i tak walczą chłopaki. Podoba mi się gra Napoli, że walczą fajnie, grają miło.
Zdążył w ostatniej chwili.
Dlatego im podziękowałem, bo naprawdę zajebiście zagrali, no nie oszukujmy się. Kurwa, Milik, ty.
Milik ważne, że strzelił, tak?
Tak, tak.
Fajnie jakby strzelił.
Jeszcze jakby Zieliński trafił też w ogóle.
Kto wie, gdyby to trafił, to mogło być
osiemdziesiąta pierwsza minuta meczu.
A tak muszą się męczyć dalej.
osiemdziesiąta druga już wręcz.
Ojej, jak ofensywnie to zrobił.
Jose Callejon. Blisko pole karne, może strzelać.
Nice, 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 nice.
Nice, brama.
Wsadził, no wreszcie akcja, która być powinna już dawno temu.
Kto to?
Mertens chyba wszedł i porobił. Ale o to chodzi, ja się lubię takich, którzy idą, co nie, i wiedzą, gdzie mają iść, a nie kurna.
Hmm. No ja tak jak mówię, ja też dobre zmiany miałem w Bayernie, Thiago.
Czyli w tym momencie mamy aż pięć do trzech
Dwa do dwóch.
w dwumeczu.
Cristiano Ronaldo jest z piłką.
Ale zatrzymał.
Ale porobił, ale porobił.
No i mamy rzut.
A tam to się jeszcze kurwa kiwa, to sam został.
No, zobaczymy, co nam zrobi.
Wznowili. Tak, tak, mamy bramkę!
O kurwa, nigdy nie trafiłem takiej bramki na wprost. Co ma uderzenie, kutas?
Z kutasa to on nie trafił, no ale...
Co ja chcę zobaczyć? Ja... Ja chcę zobaczyć powtórkę, bo...
Popierdolnął se trochę troszeczkę chłopak. Pa, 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 pa.
Nie, nie, nie wiem. Ja tak zrobię.
Ja nic nie zrobię, bo...
Nie strzeliłem jeszcze takiego wolnego.
Nie, już się w tym momencie załamałem, no kurwa. No Real, ja nie wiem czemu, ale obstawiam tutaj Bayern Monachium, Real Madryt finał, co nie? U nas tutaj, w Fifie.
W Fifie mówisz? E, ja Borussią jakbym grał, to może i pocisnę, jeżeli przejdzie.
Mhm. Ale ładnie. Szkoda, że...
Bardzo słusznie.
Szkoda!
Bo było zagranie ręką.
O kurwa, jak on to wyjął!
Ło. Ło.
Walczymy jeszcze o remis chociaż.
Co zrobił Ronaldo?
W meczu, ty. Szkoda.
No i płacze już, zobacz.
Kurwa, tyle was tam matka miała, że nawet nie zauważyłem. Ale ładnie się zastawił ciałem.
Wyłuskali piłkę rywalowi.
Ale teraz mu się nie udało wejść. Szkoda. Ale i tak naprawdę zajebiście mi się grało. O wiele lepiej na przykład niż Arsenalem, chociaż tak samo na początku się grało, ale, ale mnie porobił tutaj.
Ach, prawie doszła. Uderza!
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy... Real wygrał trzy do dwóch, tak? Zgadza się.
Tak, trzy do dwóch i w meczu normalnym i, i tutaj. I teraz wygrał ile?
Nie, trzy.
trzy? trzy do jednego wtedy.
trzy do jednego wtedy wygrał, teraz trzy do dwóch.
Teraz trzy dwa.
Ja wam serdecznie dziękuję, naprawdę, za ten mecz rewanżowy Napoli Real Madryt. Zapraszam już na kolejny mecz do Bolusia. No i ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę. Trzymajcie się na razie. Cześć!
Cześć.